Dziękujemy naszym siostrom za wspaniałe słowa. Bo obecność Boża to jedna z najważniejszych rzeczy w ogóle między Bogiem a człowiekiem, z objawienia Bożego, z Jego nadania, ale także w takim prawdziwym życiu chrześcijańskim, z tematów biblijnych, z Bożego nauczania. Jak cudownie chcę podkreślić to właśnie <clears throat> z tego, co przed chwilą padło z ust siostry Moniki, potem siostry <clears throat> Anny, podkreślone zostało i to chcę uwypuklić, że Boża obecność jest przenikliwa w przeciwieństwie do najbliższej nawet możliwej obecności człowieka, który zawsze pozostaje odrębny poza, zawsze poza, nawet w małżeństwie, które ze swojej <coughs> przepraszam, natury <clears throat> stworzenia nadanej przez Boga pierwotnie. <clears throat> Bo gdyby tak dokładnie przyjrzeć, ja o tym mówiłem, gdy mówiłem o małżeńskich sprawach jakieś pół roku, rok temu, nie pamiętam, można sobie przejrzeć. To przypominałem, że dokładnie, gdyby ktoś zadał takie pytanie, co Bóg stworzył jako ostatnie ze wszystkich swoich stworzeń, no to na końcu ostatnie stworzył małżeństwo właśnie. Znaczy to jest człowieka, ale nie zamkniętego, nie ograniczonego, tu nie było kropki. Człowieka w liczbie pojedynczej, w dwóch różnych odmianach, mających się z natury swojej, z natury swojego stworzenia, nadania przez Boga, uzupełnić aż do jedności. Jako mężczyznę i niewiastę, kobietę stworzył go, bo jest dokładnie w oryginale, w najstarszych odpiskach starohebrajskich zapisane, i jednego człowieka w dwóch odmianach. I skierował ich do siebie, ale też nie bardzo musiał w szczególny sposób ingerować w to. Jest to prawda, Słowo Boże mówi, przyprowadził, ale to jest wpisane w naturę człowieka. To tak po prostu jest, że następuje integracja, że się nawzajem znajdują, następuje integracja, rozpoznają, że to właśnie my, co jest wyrażone, to ta jest kością z kości mojej ciała, z ciałem z mego ciała. No i dochodzi do połączenia i potem jest napisane, już nie są dwoje, ale jedno ciało. W związku z tym, co od strony fizycznej, zewnętrznej wyraża się we współżyciu, gdzie rzeczywiście następuje ogromne zjednoczenie od strony fizycznej niemalże zupełne, a jednak mimo wszystko, nawet w takim prawidłowym, pochodzącym od Boga i dzisiaj spełnianym małżeństwie, to jednak pozostaje odrębność. Mimo tych cudownych zjednoczeń, uniesień, euforii, ekstaz i tak dalej. Super, to Bóg wpisał, korzystajmy z tego. No, małżeństwo, w którym to zanika albo przestaje funkcjonować, to jest fasada, to już To już nie jest to, o czym mówi Pismo Święte. Dlatego Biblia nakazuje małżonkom dbać o tę sferę w szczególny sposób. Bardzo tego pilnować. Ja jestem osobą, która szczególnie tu jakby napędza, ingeruje, czepia się tego i tak dalej. Bo tak trzeba. Ale tak czy inaczej, to jest jednak odrębność. Jednak ja jestem tu, ty jesteś tam. Nawet w kulminacyjnym punkcie największego złączenia. Bo nie jest możliwe, żeby nastąpiło wniknięcie weń i wzajemne przeniknięcie. Tak, nasze cudownie jest, gdy małżeństwo prawidłowo funkcjonując dochodzi do takich wzajemnych emocji, że nie... Często mówią małżonkowie o sobie, że gdzieś tam drugie wyjeżdża, dłużej go nie ma i mówią, jakbym ręki nie miał, prawda? Albo jakbym nie miała nogi. Mówią o sobie, tak, no, nie jestem cały, nie jestem cała. A to bardzo dobrze. To znaczy, że tak funkcjonujemy, taki jest nasz związek, że aż tak bardzo blisko jesteśmy emocjonalnie, ale mimo wszystko jesteśmy odrębni. Nie możemy w siebie wniknąć nawzajem <clears throat> tak, żeby stanowić wewnętrznie jedną całość. Dlatego ten psalm podkreśla, że Boża obecność jest przenikająca. Ona penetruje. Nie polega na maksymalnym dotykowym, że na połączeniu powierzchniowym, że stanowi jedną całość przelewającą się, tylko na wzajemnym <clears throat> wniknięciu w siebie, co jest wyrażone w różnych tutaj słowach. <clears throat> Zbadałeś, no, <laughs> słowo zbadałeś. <clears throat> W języku starohebrajskim, gdyśmy gdzieś tam do leksykonów zajrzeli, to tutaj odrobinkę zdradzę, oznacza właśnie ni mniej, ni więcej, tylko sięgnięcie do środka. Tak jak Słowo Boże. W liście do Hebrajczyków jest mowa o podkreślenie nieodpartego i nieuchronnego wnikania przenikliwości Słowa Bożego. Że ono przenika do rozdzielenia ducha, czyli co robi? Penetruje, dostaje się do środka. Nie ma dla niego przeszkody, nie ma dla, już głębiej nie sięgnę. Dla ludzi tak jest. Już głębiej nie sięgnę, dalej nie dam rady. Natomiast Słowo Boże nie ma czegoś takiego dla niego. <clears throat> Taki jest Bóg po prostu, bo Słowo Boże jest emanacją Boga. Jest wypływem Boga. Samym w sobie, sensu stricte. Dlatego Jezus identyfikuje się z tym pojęciem. Jest tak zatytułowany w jednym z miejsc. Pod pewnym aspektem. On jest Słowem Bożym. Tak też Ewangelia Jana się zaczyna. Na początku było Słowo, Słowo było Boga, Bogiem było Słowo. En arche <clears throat> hologos en. Na początku było Słowo. I Jezus jest tutaj jakby zamiennie z tym boskim logosem, czyli z boskim Słowem. My oczywiście zdajemy sobie sprawę, że to jest emanacja Boga, to jest osoba Boga. Nie mieszamy Słowa z Bogiem. Czci Słowu, nie kłaniamy się Słowu Bożemu. My je cenimy, uznajemy, stosujemy, ale oddajemy przez to Słowo i dzięki temu oddajemy cześć i chwałę Bogu żywemu.
Więc to jest wszystko zawarte w słowie zbadałeś. Wiesz, znasz, rozumiesz, to są wszystko przenikliwości. To jest cudowne. I tak jak Monika zaczęła, co z tym robimy? Jaki jest nasz stosunek do tego? Ja się w tym momencie, widzicie, to 37, tak, lat żyję, 38 rok zaczął się, żyję z Bogiem od swojego nowego narodzenia i w tym momencie złapałem się na tym, na takiej myśli, gdy słuchałem rozważania przed chwilą podawanego, że rzeczywiście to może być przerażające. Że ktoś, jest jakiś obiekt, jakiś punkt w przestrzeni, jakaś treść, która co bym nie robił, jakbym się nie zasłaniał, jakbym nie blokował, jakbym ukrywał, jakbym otaczał nieprzenikliwość, nie ma takiej możliwości, ale jakbym tego z siebie nie nasilał, to i tak wie o mnie wszystko. I to nie w sensie wiedzy, informacji, tylko w sensie tej przenikliwości, czyli jest ze mną w tym. Gdy ja grzeszę, gdy robię coś złego, to jakby nie w sensie, że pomaga mi, żebyście dobrze zrozumieli, o co chodzi, ale jest we mnie, jakbym nim to robił. Jeśli rozumiecie, co mam na myśli, jeśli byśmy sobie wyobrazili, że to jest skafander, że to jest ubiór, który ma, przecież Boża chwała nas ubiera. I teraz, gdy zdajemy sobie z tego sprawę, to jak bardzo to nam pomaga, jak bardzo to nas zachęca. Nie, lubię, właśnie, nie że odstręcza. Zachęca do tego, żeby tego nie robić. Znaczy, wyobraźcie sobie, <laughs> macie jakiś cenny przedmiot. No, nie wiem, no nie wiem, ktoś ma super samochód, kupił sobie Ferrari. I ma pojechać do znajomego, o którym wie, że mieszka 400 metrów polną drogą trzeba dojechać. No pewnie, że go nie weźmie. No nie, tylko wsiądzie w jakiegoś... I inne coś tam ma. Jak ma Ferrari, to ma też jeszcze drugiego w garażu, oczywiście. Na tym drugim ma napisane Ferrari ma w garażu. Często widzimy takie samochody. Mają taki napis z tyłu. Weźmie to, bo mu szkoda. Że cenne, ceni sobie. I my zdamy sobie sprawę z tego, z tej Bożej obecności, z tego, że On w tym z nami jest, to będzie nam bardzo pomagać, będzie nam bardzo zachęcać do tego, żeby tego nie robić, bo no, to jest świechtanie świętości, to jest szarganie. Nie, chociaż On nam pozwala na wszystko. Nie możemy, nie chcemy, nie pozwolimy sobie na to.
Jeśli traktujemy Bożą obecność w ten sposób, to znaczy, to zamiast przerażenia pojawia się szczęście, radość, wspaniale. Jeśli natomiast jesteśmy ludźmi mało skłonnymi do słuchania Boga, trochę jak Saul w późniejszym swoim okresie, no to wtedy to będzie nas uwierać i będzie nam przeszkadzać. Ale najważniejsze jest to, i to mnie uciesza tutaj, gdy to wszystko sobie, od czego Monika zaczęła, że to od nas nie zależy, tak? I teraz powiedzcie mi, no, być może było pytanie, starałem się słuchać uważnie, wybaczcie, mogłem coś przeoczyć lub nie dosłyszeć. Mogło odpaść to pytanie. To jest to dotyczy jakiego, którego człowieka? Powiedzcie mi. Którego człowieka to dotyczy? To, co tu jest napisane, ten fragment. Jakiego? Tak. Słyszycie to, co powiedzieliście za prawidłowo wszyscy? Każdego. I tego największego buntownika, który nie tylko o Bogu nie chce się mówić. Bóg to wymysł, to średniowiecze. Przecież materia jest wieczna, na początku był wodór, przecież wiadomo i tak dalej, nie? Ja też wiem, że na początku był wodór, ale przed wodorem był Bóg, który wodór stworzył i wszystko inne. Sam Biblia mówi, że świat z wody i przez wodę. Nieco enigmatycznie do tego wodoru nawiązując, bo woda to wodór i tyle. Więc nie ma tu wielkich różnic. Wszystko, słuchajcie, w Piśmie Świętym i w rzetelnej nauce, ponieważ znamy na tym, więc wiemy, co mówimy, wszystko się zgadza. Absolutnie wszystko się zgadza. Nie ma żadnych sprzeczności. Ale są tacy ludzie, którzy nie, to zupełnie, to jest, ja sam takich ludzi mam w swoim najbliższym otoczeniu. I już. To też w jej, w jego życiu jest prawdą. Tak się tam też dzieje ze strony Boga wobec tego człowieka. I my, którzy do Boga przyszliśmy i też my Go w jakiś sposób znamy, również to jest w takiej samej mierze, ani mniej, ani więcej, prawda wobec nas. I w związku z tym to niezależne jest od tego, co my z tym robimy, czy my to bardzo przyjmujemy, czy się temu poddajemy, czy się boimy i wkurzamy. Nie, no jak to ktoś nas zna, wszystko widzi. Mało tego, tak bardzo, że aż jest ze mną w tym wszystkim, co robię. Nawet jak strasznie brudzę i wszystko, to nie jest tym, no. Jak to możliwe? Nie, nie, no lepiej, żeby go nie było, ale jest, choćby się schował do, jak mówi kaznodzieja, tak? Czy psalmista?
Też dalej.
Schował do Szeolu i tam do otchłani tam nie znajdziesz. To tak pieśni nad pieśniami bodajże.
W tym psalmie to jest.
W tym psalmie. Dalej.
Dalej.
Przepraszam.
Powinienem dalej.
To jeszcze gdzieś indziej też to się powtarza. I tak.
I już. Więc braterstwo, jest to cudowne, że od strony Boga nie będzie nigdy inności ani zmiany. I pozostaje nam tylko z tego korzystać. No bo właśnie to pierwsze pytanie, które zostało zadane, powiem o obecności Boga, czymś tak oczywistym. Ja aż podskoczyłem, bo zawsze jak coś będzie o czymś oczywistym, to wiadomo, że będzie tak nieoczywiste i tak świeże, że nie wiem, bo to jest tak, że mamy tendencję do przechodzenia nad tym, co oczywiste, do porządku dziennego, a tam są ukryte największe skarby. I tak, pierwsze zdanie o obecności Boga i drugie zdanie, zadam pytanie, zadajmy sobie pytanie, do tego zostaliśmy poproszeni, wezwani, to zróbmy to porządnie. Co my z tym robimy? Co my z tym robimy? Jakie jest nasze działanie? Jakie jest, co, albo jeszcze inaczej. Może zmienię kolejność tego pytania. Co to wszystko, co ta nauka tutaj nam dzisiaj podana, co ona z nami robi? Co ona z nami robi? Co jej pozwalamy? W jakim stopniu jej ulegniemy? W którym kierunku pozwolimy jej mniej lub bardziej w naszym życiu zadziałać? Możemy, jeszcze raz te dwie skrajności, możemy popadać w takie pełne niechęci, podszyte przerażeniem stan, że no przecież nie wszystko i tak dalej, gdzie się schowam, nigdzie się nie schowam, a to już po mnie i tak dalej. A możemy też z radością cieszyć się, że bo w tym jest pomoc, jest efekt, jest skutek. Bo to wszystko, co jest tutaj podane, te całe przenikliwości, te wszystkie wchodzenia w nas przez osobę Boga mogą nam dobrze służyć. Zbadałeś, znasz. Człowiek w pewnym stopniu gdzieś wewnętrznie zna samego siebie, ale zna tylko trochę, to jest normalne, nikt nie zna samego siebie do końca i potem się poznajemy całe życie. I czasami jest tak, że odkrywamy samych siebie, jejku, to ja taki jestem, bo złapaliśmy się na czymś złym. Przychodzi jakaś sytuacja wcześniej nieznana, jakieś doświadczenie, jakieś przeżycie i dopiero się okazuje, jacy jesteśmy. Ale bywa też odwrotnie, oby tak było, bywa też odwrotnie, że zrobiliśmy coś z sukcesem, z powodzeniem, tak zdecydowanie po Bożej stronie. Wtedy możemy sami sobie pościskać, dlatego mamy dwie ręce, a tylko w tej sytuacji mamy na to prawo uścisnąć lewicę prawicy, że poszedłem Bożą drogą, że dobrze, bo Bóg też mi mówi, sługo dobry i wierny. No i że okazałem się sługą dobrym i wiernym, poddając się Bogu. Braterstwo to Wszelkie problemy związane z tym, że nie do końca się znamy, nie rozumiemy samych siebie, mogą być zawczasu rozwiązane, ponieważ wystarczy przyjść do Boga. Wystarczy się do Niego zwrócić. Wystarczy uważnie, systematycznie i dogłębnie rozważać Słowo Boże. Dlatego Biblia mówi: pilnuj czytania, napominania nauki. Bo tu jest nasz obraz, tu jest to, kim jesteśmy. Naprawdę kim jesteśmy. I poznawać samego siebie zawczasu, ile wlezie. Wiecie, ilu wierzących ludzi skorzystało z tego? I zawczasu dowiedziało się o sobie, że w tej sytuacji bym zawiódł. A to się przygotuję na tą sytuację zawczasu, pozwolę Bogu się przekształcić, przemienię się w Nim, wezmę różnego rodzaju to, co złe, wymontuję z siebie, odrzucę. Biblia mówi, odrzućcie z siebie, wszelki ciężar odrzucę. W to miejsce pomontuję, powkładam, powmurowuję Boże rzeczy i jak przyjdzie już taka sytuacja, to nie zawiodę. To w Bogu mi się uda. A nie dopiero jak przyjdzie, zawiodłem i na przyszłość, no to następny, bo po pierwsze następnego razu nie musi być. Nigdy nie jest powiedziane, są czasami wielkie wydarzenia, które bywają raz i Bóg chce, żebyśmy z nich skorzystali, jak dwaj synowie ojca, którym powiedział, idźcie pracować. Jeden w końcu poszedł, ale miejsce było zajęte, drugi ostatecznie nie poszedł. Może to był jeden raz. Może nigdy więcej w życiu nie zwrócił się do nich z taką prośbą. No bo tak czy inaczej doznał zawodu i nastąpiło niespełnienie. Może następnym razem od razu szukał jakiegoś sługi, najemnika, albo szedł na rynek szukać ludzi, którzy tego dnia nie mają pracy, żeby ich zatrudnić. Bo na synach polegać nie można by. Korzystajmy z tego braterstwa. Niech to w nas działa, niech to Słowo Boże w nas owocuje. Niech rzeczywiście to znanie nas przez Boga, ta przenikliwość, ta wewnętrzna, tak jest napisane, że duch bada, znowu bada, penetruje, przenika wszystko, nawet głębokości Boże. W samym tym słowie, już nowotestamentowym, czyli staro, ale greckim, nie starohebrajskim, jest podane znaczenie tego słowa badać, przenikać, sięgać do środka, przechodzić na wskroś, penetrować, przebijać na wylot. Tacy możemy być, dzięki Bogu. Alleluja, to jest wspaniałe. I zamiast obawiać się, czy w jakikolwiek sposób dyskutować z obecnością Bożą, po prostu z niej korzystać. Cieszyć się, że jest takie źródło, że jest taka możliwość. I od razu naprawiać się na przyszłe rzeczy. Żebyśmy, bo do tego Bóg nas nie przeznaczył. Tylko przeznaczył nas do tego, żebyśmy dali radę Chciałem powiedzieć, żeby nam się udało, ale to tak zbyt, tak troszkę wyświechtanie, że tak kolokwialnie, żebyśmy po prostu dali radę. Żebyśmy innymi słowy, mówiąc nieco szumnie, ale zupełnie biblijnie, zawsze zwyciężali przez tego, który nam to wszystko daje, przez Jezusa Chrystusa. Chciejmy to czynić, powstańmy, braterstwo. Niech się święci Jego imię w naszym życiu. Oddawajmy się w tym w Jego ręce. Niech Słowo Boże w nas się wypełnia. Jego jest przecież potęga i chwała na wieki. Módlmy się. Wołajmy do Boga żywego. Alleluja.